Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus z uczniami przybyli do Kafarnaum. Tam wkrótce wszedł w szabat do synagogi i uczył. Byli zdziwieni jego nauką, bo pouczał ich jak, jak ktoś mający władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Nagle w tej ich synagodze pewien człowiek dostał się pod wpływ nieczystego ducha. Zaczął z wrzaskiem wołać: co się tu do nas wtrącasz, Jezusie z Nazaretu? Przyszedłeś nas zniszczyć? Wiem, kto ty, święty Boga. Jezus skarcił go, mówiąc: zamilcz i wyjdź z niego. Rzucił nim duch nieczysty, krzyknął wielkim głosem i wyszedł z niego. Wszyscy byli tym tak zdumieni, że zastanawiali się między sobą, mówiąc: co to jest? To nowa nauka oparta na jakiejś mocy. Nawet nieczystym duchom wydaje rozkazy i słuchają go. I wieść o nim prędko dotarła do każdego miejsca w całej galilejskiej krainie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus jawi się nam jako mający władzę i korzystający z tej władzy. Jak to jest? Bo jednocześnie słusznie, myślę wszystkim nam, Pan Jezus kojarzy się z kimś bardzo łagodnym, z kimś, kto nie narzuca swojej woli, w pełni szanuje naszą wolną wolę. Więc jak to jest? Otóż w naszej rzeczywistości, a już tym bardziej, kiedy mówimy o Bogu, <clears throat> to dla opisania tej rzeczywistości i dla opisania Boga musimy używać czegoś, co nazywa się integracja pozornych przeciwieństw.
Jeśli ktoś z Was słuchał postanowienia o życiu bez przemocy, które są na moim kanale, trzydzieści cztery rozmowy z trenerami Porozumienia bez Przemocy, to tam znajdziecie również takie postanowienie, właśnie tak zatytułowane Integracja. Integracja pozornych przeciwieństw. Jeśli dobrze pamiętam, jest to dwudzieste drugie, może dwudzieste pierwsze postanowienie. Integracja. Dużo o tej integracji pozornych przeciwieństw mówiliśmy sobie teraz w tym czasie Bożego Narodzenia. Śpiewamy w kolędzie, choćby na przykład kiedy śpiewamy Ma granice nieskończony. Hmm. Właśnie w Bogu jest wiele pozornych przeciwieństw. Jest, ma granice, choć jest nieskończony. To się realizuje właśnie w Bożym Narodzeniu, to się zrealizowało w stajence betlejemskiej. Ale tych pozornych przeciwieństw w Bogu jest dużo więcej. I właśnie jedną z takich pozornych przeciwieństw jest władza i miłość. Władza i akceptacja. Akceptacja drugiego człowieka takim, jakim on jest, akceptacja rzeczywistości taką, jaka ona jest. Właśnie miłość w sobie łączy tę pozorną, to, to pozorne przeciwieństwo. Właśnie miłość, akceptacja, a jednocześnie władza. I muszę powiedzieć, że ja tego w kontakcie z Panem Jezusem bardzo często doświadczam. Doświadczam właśnie dokładnie tego, co, co jest opisane w tej dzisiejszej Ewangelii. Zaraz po tym, jak święty Marek pisze, że Jezus nauczał jak ktoś mający władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Właśnie. Myślę, że jeśli chodzi o uczonych w piśmie, to pewnie nie wszyscy, ale wielu z nich mogło mieć taki problem, że w nich ani nie było miłości, ani nie było władzy. Natomiast bez wątpienia była wiedza. Była wiedza, tak. Ale jak można sądzić z Ewangelii, to wielu z nim, z nich brakowało zarówno miłości, jak i władzy.
Bo tak na dobrą sprawę prawdziwą władzę ma tylko ten, kto potrafi kochać. Tylko taki ktoś ma władzę. Sam nieraz tego doświadczyłem. Nieraz widziałem, jak wiele mogłem zrobić, to znaczy jak bardzo mogłem wpłynąć na postępowanie drugiego człowieka, na przykład nastolatka, wtedy, kiedy mam z nim dobrą, pełną miłości, głęboką relację, relację pełną szacunku, akceptacji, to jak bardzo mogę wtedy wpłynąć na postępowanie tego człowieka. I często okazywało się, że mogłem wpłynąć właśnie dużo bardziej dzięki tej miłości. Czyli de facto można powiedzieć, okazywało się, że miałem jakąś nad nim władzę. Tylko właśnie władzę, która jest sprawowana bez przemocy. Tak, można sprawować władzę bez przemocy. I moim zdaniem właśnie Pan Jezus coś takiego sobą prezentował. Był uosobieniem właśnie czegoś takiego. I co mam na myśli? Mam na myśli właśnie to, co jest opisane dalej. Kiedy Jezus w tej, w tej synagodze nauczał, pewien człowiek dostał się pod wpływ nieczystego ducha. Ja muszę powiedzieć, że to się bardzo często dzieje, kiedy ja się modlę na przykład, nie? W ogóle w moim życiu. Często przychodzi taki moment, kiedy, kiedy ja się, jeszcze raz przeczytajmy, jak to dokładnie jest powiedziane, bo to jest bardzo trafnie, dostaję się pod wpływ nieczystego ducha. Tak jest w tym tłumaczeniu. Właśnie w takim brzmieniu takie słowa oddają to, co się dzieje w moim życiu. I to się dzieje również na modlitwie. Również wtedy, kiedy jestem w kaplicy. Również wtedy, kiedy jestem na mszy świętej. Hmm. Dostaję się pod wpływ złego ducha. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że po prostu w pewnym momencie przychodzą jakieś rozproszenia, jakieś myśli, które no ewidentnie, chociaż ja w pierwszym momencie tego nie widzę, ale ewidentnie nie są myślami pochodzącymi od Pana Boga, tylko są myślami, które, które mnie kierują gdzieś w jakąś złą stronę, wzbudzają we mnie jakieś emocje, Zupełnie niepotrzebne, bo te myśli są niepotrzebne, na przykład jakieś tak zwane zmartwienia, wyobrażenia o właśnie, nie? O przyszłości, jaka to ta przyszłość, o to jest zawsze, nie? Jeżeli sobie wyobrażamy, i jakie to straszne rzeczy mogą się wydarzyć, chociaż one się nie wydarzyły i nie wiadomo, czy się wydarzą, ale ja sobie kręcę taki film, nie wiem, czy ma, ja mam takie, nie wiem, czy macie też takie doświadczenie, nie? Że człowiek sobie kręci film. I to bardzo często się dzieje na modlitwie, w tej przysłowiowej synagodze. Uruchamia się, nie? I się kręci taki film. Nie? Ja jestem tam i scenarzystą, i reżyserem, ale oczywiście jest to film katastroficzny. Albo nawet horror jakiś. Nie? I jak ja się na tym przyłapię, to, to wiem, wtedy sobie uświadamiam, że oto znalazłem się pod wpływem złego ducha. Tak więc tego doświadczam często. Przyznaję się szczerze, szczerze, bez bicia. Myślcie o mnie co chcecie, ale przyznaję się do tego. I teraz to jest bardzo ważne, nie? Że kiedy się na tym przyłapię, to konfrontuję te moje myśli z Panem Jezusem. I widzę, jak te myśli yy, wpadają, można powiedzieć, w panikę. To znaczy momentalnie yy, tracą jakby swój taki yy, impet, swoją, swoją pewność siebie. Animusz chyba tak się mówi, tak? Taki, no w każdym razie słabną, bo rzeczywiście, kiedy spojrzę na Pana Jezusa, mając te, te właśnie swoje myśli, przyłapując się na tym wpływie nieczystego ducha na mnie, to wtedy słyszę, jak Pan Jezus mówi: zamilcz i wyjdź z niego, zły duchu. O, jaka ulga. Jaka ulga. Mhm. O, i człowiek zaczyna oddychać pełną piersią. Lęki odchodzą, przynajmniej opadają. Film się wyłącza. O, i przychodzi spokój. Nawet pokój. Przychodzi, no po prostu można powiedzieć, nowe życie.
I to jest właśnie ta Jezusowa władza. Ta władza jest sprawowana miłością, bo to, co powoduje, że, że właśnie ten zły duch przestaje mieć wpływ na mnie, to jest ta miłość Jezusa. Ona mnie uspokaja. Ona mi wyłącza ten film. Oczywiście jak mówię tutaj o wpływie złego ducha, to podałem przykład, że na modlitwie yy, właśnie kręcą się takie po głowie yy, czarne scenariusze, ale yy, to mogą być również przecież, czy jeszcze bardziej pokusy, które się pojawiają i to nawet mogą się pojawiać również na modlitwie. W każdym razie to mogą być przeróżne rzeczy. Generalnie po prostu myśli, które nie są Jezusowe, które albo bezpośrednio, <clears throat> albo pośrednio są wynikiem działania złego ducha. I to Pan Jezus wycisza swoją miłością. Wyłącza to we mnie. Tego chcę. Tego chcę, tego pragnę i cieszę się, że poznałem Jezusa i że dzięki temu mogę doświadczać Jego władzy, która jest jednocześnie miłością. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.